Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, doktor Anna Torpeda. Jak zawsze w niedzielę, jak zawsze w Wirusowy YouTube Live, jak zawsze z uśmiechem do Państwa. Mimo tego, że nie żyje Krzysztof Krawczyk, prawda? Moglibyśmy być smutni, ale nie bądźmy. Po co być smutnym? Bądźmy radosnym. Tak mówią nam leki na depresję. Proszę Państwa, witam Państwa serdecznie w naszym kąciku. Będziemy oczywiście odpowiadać na Państwa pytania związane z seksualnością, z życiem seksualnym. Seksualna, niebezpieczna, tak o mnie czasami, prawda, mówią <laughs> w szkole medycznej, ale proszę Państwa, to stara historia. E, no, ja jestem, prawda, z wykształcenia e, doktora Anna Torpeda. Proszę Państwa, pytania, przejdźmy do pytań. Pytania Państwo zadają oczywiście bardzo dobrze. Proszę zadawać pytania. Dużo pytań nie będzie zadanych, wtedy ja, prawda, mogę usiąść i zobaczyć, y, czy pytania się nadają, czy się nie nadają. Bo niektóre się nie nadają, Państwo mówią, kutas duży, mały. Proszę Państwa, to nie jest pytanie. Proszę Państwa, to jest stwierdzenie faktu. Proszę spojrzeć, ocenić, zmierzyć linijką, prawda? Ja tu mam akurat linijkę zawsze na podorędziu, ażeby zmierzyć penis. Proszę Państwa, przejdźmy teraz do pytań. Pierwsze pytanie, jakie Państwo zadali, jest pytanie takie dosyć, proszę Państwa, jest moim zdaniem może mniej związane z seksem, a bardziej związane, proszę Państwa, z Państwa związkami. Czy da się sprawdzić, czy chłopak mnie oszukuje, że jest analnym prawiczkiem? Proszę Państwa, pytanie jest proste. Pytanie jest proste. Zapytać. Proszę zapytać po prostu, hej, cześć chłopaku, czy ty miałeś już w dupie ptaka? I on powie tak albo nie. I teraz Państwo patrzą mu prosto w oczy. Ale prosto w oczy trzeba patrzeć. Czy mu się błyszczą, czy mu się świecą. Bo wiadomo, jak się błyszczą, to jest co innego niż jak się świecą. I w ten sposób Państwo znacie prawdę. Bęk. Jest oczywiście druga metoda. To jest taka metoda z użyciem y, mydła, masła. Strasznie skomplikowane. Trzeba też sody oczyszczonej trochę w... Ja nie będę opisywać teraz wszystkiego, proszę Państwa, bo to jest taka metoda trochę bardziej inwazyjna. Ale przede wszystkim ufajmy sobie w związkach, proszę Państwa. Jeżeli państwa partner mówi, nigdy w życiu nie miałem ptaka, to proszę uwierzyć, że nie miał yy, yy, chłopaka. Proszę bardzo. Bęk. Pierwsze pytanie załatwione. Yy, doktor Anna Torpeda. Pędzę jak torpeda. Proszę Państwa, drugie pytanie znów, znów związane będzie tym razem z odbytem. No jakoś Państwo tak lubią tę część ciała, nic dziwnego, ja też, yy, ale też nie fiksujmy się, proszę Państwa, na odbycie. Odbyt odbytem, ale są też inne. Są na przykład suty. Proszę Państwa, suty są niedoceniane. I proszę, by Państwo na przyszłość docenili suty. To jest takie moje przesłanie dzisiaj, proszę Państwa, w tydzień po Wielkiej Nocy. Doceńmy suty. Pytanie brzmi, czy dotykanie odbytu podczas masturbacji oznacza, że jestem gejem? Proszę Państwa, No jeżeli jesteś kobietą, to nie. Bęk. Był żart doktora Anny Torpedy. Klasyka tematu. Proszę Państwa, idziemy dalej. Pytanie brzmi, czy właśnie, czy to oznacza, że jestem gejem? To zależy. Proszę Państwa, pamiętajmy o tym, że stymulacja prostaty jest bardzo ważna. Stymulacja prostaty nawet dla osób hetero jest bardzo ważna. Ja wiem o tym, ponieważ ja, prawda, leczę osoby hetero także. O, bęk, nikt nie wiedział, to jest zdziwienie. Ja widzę na Państwa twarzach zdziwienie. <laughs> Ja wiedziałam. E, proszę Państwa, więc ja leczę także osoby heteroseksualne. No niestety, no, oni też mają jakieś tam problemy swoje. E, odtykanie odbytu można robić, należy robić. Jest to stymulacja, jest to, proszę Państwa, ku zdrowotności i pa- warto pamiętać, mocno stymulujemy, hemoroidy likwidujemy. Proszę zapamiętać piękny wierszyk, ja uczyłem się w podstawówce. Mam nadzieję, że Państwo też, jeśli nie, doktor Anna Torpeda przekazuje wiedza bęk. O to właśnie chodzi w naszych spotkaniach, proszę Państwa. Kolejne pytanie jest pytaniem, no, z natury takiej bardziej psychologicznej, ja bym powiedział, proszę Państwa. Pytanie z natury psychologicznej, czy w depresji spada libido? Eee... Proszę Państwa, to znów pytanie, na które należałoby zacząć odpowiedź od słów, to zależy. A skoro to zależy, no to proszę Państwa, proszę mi pokazać w takiej sytuacji, jakie było libido przed. Ja wtedy będę w stanie ocenić, czy ono spadło. Proszę Państwa, sytuacja jest bardzo prosta. Proszę pokazać y, kutas przed, kutas po, zdjęcia, fotografię proszę wysłać do mnie na adres doktor Anna Torpeda, skrytka pocztowa dwieście czterdzieści siedem, Warszawa zero dwa trzysta dziewięćdziesiąt siedem. Proszę wysłać zdjęcia, ja wtedy porównuję, sprawdzam, oceniam, decyduję, zwracam. Sytuacja. Jest to rozwiązanie, proszę Państwa, natychmiastowe. Depresja, libido, możliw. Niebezpieczeństwo jest tu, proszę Państwa, bo ja wiem, bo kiedyś byłam w depresji. Byłam też kiedyś w libido. Wolę to drugie. Państwu też polecam. Proszę Państwa, jest tu także pytanie natury takiej, no powiedziałabym, tym razem mm, technicznej. Technicznej, ale ważnej. Proszę Państwa, my się tu niczego nie boimy w naszym programie. W naszym kąciku porad doktora Anny Torpedy niczego się nie boimy. Jedziemy z tematem jak po purej suce, proszę Państwa. Tu nie ma zmiłuj. Techniczne rzeczy też są ważne. Proszę Państwa, pytanie brzmi, czy żel intymny Feminium nadaje się do seksu analnego? Tak. Proszę Państwa, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze pytania. I uwaga, niespodzianka, proszę Państwa, to jest no, zupełna nowość. Państwo dowiadują się o tym jako pierwsi. Wow, bang, niesamowite. O co chodzi, proszę Państwa? Otóż uruchamiam swój kanał, swój kanał, proszę Państwa, na aplikacji TikTok. Proszę Państwa, będę odpowiadać na Państwa pytania także na aplikacji TikTok. Proszę serdecznie dodać tam, prawda, doktor Anna Torpeda. Znajdziecie mnie Państwo bez problemu. Jest tylko jedna ta Anna Torpeda, proszę Państwa. Doktor, yy, Widać. Proszę mnie znaleźć, proszę mnie dodać. Będę także obecna na Instagram, ale to jeszcze nie ten moment. Proszę Państwa, ja nie mogę się naraz wszystkiego tego nauczyć. Tam jest dużo przycisków. Ja, prawda, <laughs> na tym się nie znam. I przy, przypominam Państwu przesłanie dzisiejszego programu. Pamiętajmy o sutach. Pozdrawiam, dziękuję serdecznie. Doktor Anna Torpeda.